Włodzimierz Czarzasty jest osobą, która opowiada się jednoznacznie po stronie demokratycznej. To jest mój przyjaciel, to jest nasz kolega, to jest lider mojego ugrupowania, który przeprowadził moją partię przez najtrudniejszy czas dla każdego ugrupowania, które ma nieszczęście znaleźć się w takiej sytuacji jak my, kiedy byliśmy poza Sejmem. Ale to nas nauczyło także Włodka, pokory. To jest coś, czego bardzo wielu osobom zasiadającym w tej Izbie niestety brakuje. I dzięki tej pokorze wie, że rzeczywiście marszałek Szymon Hołownia postawił poprzeczkę wysoko. Marszałek Szymon Hołownia zapisał się w historii polskiego parlamentaryzmu jako bardzo dobry marszałek Sejmu i jestem głęboko wdzięczna za to, że mogłam brać udział w obradach prowadzonych przez pana marszałka. Niemniej przyszedł czas realizacji umowy koalicyjnej, czas na zmianę, która będzie dobrą zmianą, która będzie powodować inny sposób prowadzenia tych obrad niż mieliśmy do czynienia z, z tym, w jaki sposób prowadził to pan marszałek Hołownia, ale będzie to równie dobry i skuteczny sposób. Panowie różnią się po prostu charakterem, ale są wierni demokracji, praworządności i prawom człowieka. Dziękuję bardzo.